Siemanko YouTube, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie, który wyszedł cztery dni temu na oficjalnym kanale Hunt Showdown i na tym filmie rozmawiali Rick Taylor oraz David Fifield, General Manager Hunta, o planach na przyszłość oraz o tym, co już jest dla nas przygotowane w tym roku, jak i co może się pojawić na początku przyszłego roku w aktualizacjach do naszej gierki. Także jak widzicie, tych dwóch gości sobie tu rozmawiało. Ja obejrzałem filmik, przetłumaczyłem sobie najważniejsze takie rzeczy i postaram wam się to szybko i sprawnie zaprezentować. Także lecimy. Nadchodzące zmiany i aktualizacje na dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Let's go! Pierwszym tematem, którym zajęli się nasi koledzy, to serwery oraz to, jak działają. W tym roku priorytetem dla Crytek'a jest poprawa działania serwerów. Mają zamiar zainwestować w nowe, te-, w nowe technologie, które pozwolą na stworzenie większej ilości tych serwerów oraz większej ilości ich lokalizacji. Została utworzona specjalna strike team, która zajmuje się problemami związanymi z serwerami. Poprawa systemu trade'ów również jest nam obiecana, tak zwanych wymian, gdy zginiemy jednocześnie z osobą, z którą właśnie się strzelamy. To są takie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o serwery dla Crytek'a w tym momencie. Lecimy dalej. Kolejnym poruszonym tematem była wiosenna aktualizacja jeden kropka dwanaście, o której już bardzo dużo rozmawialiśmy. Jest już to przez nas dogłębnie omówiona aktualizacja. Link do filmu, gdzie to, gdzie to omawiamy, znajdziecie w opisie tego filmiku na YouTubie oraz gdzieś tu u góry nade mną powinien wam się wyświetlić, y, ten właśnie filmik. Wiosenne questliny wchodzące wraz z patchem jeden kropka dwanaście mają nas przygotować do pierwszego eventu z nowej trylogii eventów. Event ten zapowiedziany jest na lato roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, nie podano jednak dokładnej daty. Mają też nastąpić zmiany w systemie M M R, aby zapewnić większą ilość pełnych lobby. Najprawdopodobniej będzie to się tyczyło zmiany ilości gwiazdek, które są nam w tym momencie przypisywane. Próby rozwiązania problemu z systemem M M R na szybkiej rozgrywce. Dotyczy to abusingu szybkiej rozgrywki, ponieważ ludzie wykorzystują ją do tak zwanego reverse boostingu, czyli zbijania swojego poziomu M M R po to, aby grać bounty hunty na niższych poziomach lobby. Twórcy poinformowali nas również, jaki jest plan aktualizacji na tenże rok i zapowiada się tak, że będą to duże aktualizacje kwartalne, potocznie nazywane porami roku. Docelowo są to cztery duże update'y rocznie, wprowadzające nowy content oraz eventy i tym podobne. Nie oznacza to jednak, że będą to tylko cztery aktualizacje w roku. Pomiędzy tymi aktualizacjami pojawią się również mniejsze patche, które będą poprawiać grę oraz wprowadzać nowy content.
Padło oczywiście pytanko, kiedy nowy boss? I dowiedzieliśmy się dość dużo na ten temat, ponieważ bossy zostaną podzielone teraz na dwie kategorie. Będziemy mieli bossów, których już dobrze znamy. Będą to bossy, które będą miały swój lair, swoje gniazdo w jakimś budynku, na jakiejś lokalizacji. Będą one nazywane boss targetami, ale dołączą do tego grona nowe bossy, tak zwane wild target, czyli dzikie cele. Będą to bossy, które będą poruszały się po całej mapie i będą również dropiły swoje bounty i zostawiały je poza lokacjami na mapie, co będzie bardzo ciekawe. Dzikie cele powinny pojawić się już podczas letniego eventu. Poruszony oczywiście został temat Blood Bondsów, naszej krwawicy, naszej waluty premium w Hunt Showdown. Najprawdopodobniej już latem zostanie ten system dość mocno zmieniony. Nastąpi koniec płacenia walutą premium za wymianę perków czy pasków życia. Możliwe, że zostanie to zmienione na hunt dolary, ale do końca tego jeszcze nie sprecyzowali. Rozważają również inne rozwiązania. Blood Bondsy w ich mniemaniu od tej pory mają być używane tylko w celach kosmetycznych. W kolejnej części filmu poruszony jest temat drugiego półrocza roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz planów właśnie na ten okres. Pojawią się na pewno nowe pakty, pojawią się nowe oraz powracające z poprzedniego eventu perki, pojawi się więcej międzynarodowych łowców, nowe warianty broni oraz amunicji, pojawi się strzelnica, a na niej będziemy mogli testować broń, amunicję, damage, odległości, a z czasem i nawet będziemy w stanie urządzać pojedynki jeden na jeden ze swoimi znajomymi. Powinno nastąpić udoskonalenie systemu raportowania, powiązane jest to z rozrastaniem się naszej społeczności Hunta oraz największa zmiana i największe wyzwanie dla twórców tej, tej gierki będzie to aktualizacja silnika gry do najnowszej wersji CryEngine pięć jedenaście. Co nam to da? Poprawa w grafice, nowa generacja konsol również na tym zyska, będzie dostępny H D R, F S R dwa zero oraz Direct Storage. Na początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego została zapowiedziana nowa mapa na nowym biomie, nowe rodzaje rozgrywki oraz długo wyczekiwane customowe lobby, czyli tak zwane prywatne mecze. Jest to niestety bardzo mocno związane z aktualizacją silnika i serwerów, dlatego nie wydarzy się to wcześniej niż rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę, fajnie, że wpadliście, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Zapraszam was do subskrypcji mojego kanału oraz do zostawiania lajków pod tym oto filmikiem, a wam życzę udanych łowów i do zobaczenia na Baju. Elo!